Dzień dobry, tutaj Wojtek Włoch, pastor Kościoła Jezusa Chrystusa w Krakowie. Zapraszam na nasz podcast. Tutaj znajdziesz słowo, które ma moc do zmiany życia. Dobrego odbioru.
Witajcie, witam też wszystkich, którzy są z nami na online. Tak jak pastor Renia powiedziała, będziemy się dużo modlić dzisiaj, więc chcemy dzisiaj po kazaniu modlić się tutaj na sali o różne potrzeby, być może z jakimi przyszliście, ale także to jest informacja dla tych, którzy nas oglądają. Jeśli nas oglądacie, możesz napisać na czacie swoją prośbę modlitewną, a my będziemy się o to modlić. Wiecie, Bóg jest niesamowity, ponieważ On nie jest ograniczony do jednego miejsca. On nie jest ograniczony przestrzenią, nie jest ograniczony czasem, nie jest ograniczony niczym. W Nim nie ma ograniczeń, dlatego my się nie musimy ograniczać. I wiecie, mamy wiele świadectw, gdzie tu z tej sali po prostu modliliśmy się o kogoś, który był gdzieś indziej w Polsce i Bóg dotykał się tej osoby i została uzdrowiona. Więc naprawdę wierzymy w Boga, który nie ma limitów. W Boga, który stworzył wszechświat, który stworzył nas, który stworzył wszystko, co jest wokół nas i dla Niego nie ma żadnych ograniczeń. Dla Niego nie ma czegoś, co mogłoby Go w jakiś sposób ograniczać poza nami samymi. Że zechcemy przyjąć to, co On dla nas ma, co On dla nas przygotował. Że zechcemy przyjąć to, za co Jezus umarł na krzyżu. Jeśli my, czytając Pismo Święte, widząc wszystkie Jego obietnice, będziemy chcieli z nich skorzystać, będziemy chcieli je przyjąć, to możemy wszystkiego tego doświadczać. Wszystkiego tego możemy doświadczać. Wiecie, przez ostatnie dwie niedziele pastor nauczał o miejscu schronienia. Ja bym chciał się dorzucić do tego tematu. Pokazywał, że Kościół w Bożym zamiarze powinien być właśnie takim miejscem schronienia, gdzie ludzie mają poczucie bezpieczeństwa, gdzie doświadczamy odnowienia życia, gdzie doświadczamy zbawienia. Dzielił się między innymi historią Zacheusza, celnika, przełożonego właściwie celników, gdzie jest opisany niesamowity cud przemiany życia. Kiedy celnik postanawia oddać pieniądze ubogim, połowę swojego majątku, a 4 razy wyrównać tym, których oszukał i okradł, no to jest cud, no nie? To się nie dzieje tak na co dzień. Wrócimy dzisiaj zresztą jeszcze do tej historii.
Ale żeby ten cud się mógł wydarzyć, Zacheusz musiał poczuć się w obecności Jezusa zaakceptowany, musiał poczuć się bezpiecznie i to właśnie doprowadziło do tego, że jego życie zostało przemienione. Jezus po prostu dał mu szansę, a on z tej szansy skorzystał. I wiecie, dzisiaj będziemy o tym mówić, że Jezus daje szansę każdemu z nas. Pytanie jest tylko takie, czy my chcemy z tej szansy skorzystać. Również w Starym Testamencie czytamy o miejscach takiej szansy. Bóg ustanowił w Starym Testamencie dla ludzi, którzy nieumyślnie przyczynili się do czyjejś śmierci, tak zwane miasta schronienia, miasta ucieczki. Ci ludzie mogli ukryć się w tych miastach przed mścicielem, członkiem rodziny zabitego, który miał prawo po prostu ich gdziekolwiek spotka to zabić, ale to prawo nie działało w tych miejscach schronienia, w tych miejscach ucieczki. Oni mogli się tam ukryć i bezpiecznie czekać do osądzenia ich czynu. I jeśli ten czyn okazał się rzeczywiście nieumyślny, oni mogli żyć w tych miastach bezpiecznie. Poza nimi już nie, ale w nich mogli czuć się bezpiecznie. Ale zarówno to, co pastor mówił przez ostatnie dwie niedziele, jak i to, co teraz czytali, o czym mówiłem ze Starego Testamentu, o tych miastach ucieczki, kiedy ja nad tym wszystkim myślę, to pokazuje mi, że to Bóg jest tym, który nas ochrania. Sam Bóg jest tym, który nas ochrania. Daje nam poczucie bezpieczeństwa, pokazuje swoją miłość, pokazuje swoją łaskę. I Biblia mówi, że On jest naszym schronieniem, On jest naszą pomocą, On przynosi odnowę, On daje nam nowe życie, On daje nam nową szansę, On daje nam nowe początki. Tak więc wszystko, wszystko zaczyna się od osobistego spotkania z Bogiem. Dawid, który doświadczył osobistego spotkania z Bogiem, tak o nim mówił. Ty jesteś moim schronieniem. Zachowasz mnie od ucisku. Otaczasz mnie pieśniami wybawienia. I dalej. Pan moją skałą, moją twierdzą i wybawicielem. Mój Bóg moją opoką, której będę ufał, moją tarczą i rogiem mego zbawienia, moją warownią.
On doświadczył spotkania z żywym Bogiem i w Bogu rozpoznał swoje miejsce schronienia i swoje miejsce wybawienia. Bo tak naprawdę żadne fizyczne miejsce nie jest w stanie stać się dla nas, dla nikogo z nas, miejscem ucieczki, miejscem schronienia, miejscem bezpiecznym. Czy to będzie kościół, czy to będzie rodzina, czy to będą relacje z innymi ludźmi. Nie są w stanie stać się dla nas naszym miejscem schronienia, jeśli najpierw w Bogu nie odnajdziemy swojego poczucia bezpieczeństwa. Ponieważ, wiecie, tu nie chodzi o miejsce, tu nie chodzi nawet o ludzi, chociaż nasza postawa jest bardzo ważna, czy będziemy osądzać, oskarżać, czy będziemy po prostu kochać, czy będziemy przyjmować, czy będziemy akceptować. Ale to, co jest sednem, to osobiste spotkanie z Bogiem. Z Bogiem miłości, z Bogiem łaski, z Bogiem zbawienia. To jest punktem wyjściowym, to jest fundamentem. I tak właśnie było w przypadku wspomnianego już Zacheusza. Tak było w przypadku kobiety, którą przyłapano na cudzołóstwie. O niej też pastor głosił 2 tygodnie temu na pierwszym kazaniu z tej serii. Wszystko zaczęło się od spotkania z Jezusem. I teraz, kiedy patrzę na tą historię, <clears throat> historię tej kobiety przyłapanej na cudzołóstwie, chciałbym na tych dwóch przykładach przez chwilę się skupić. Tej kobiety i Zacheusza, nie znamy jej imienia tutaj. W każdym razie to widzę pewną kolejność zdarzeń. Przeczytajmy sobie te teksty. Potem znowu wcześnie rano przyszedł do świątyni, a cały lud zszedł się do niego i siadłszy, nauczał ich. I przyprowadzili do niego uczeni w piśmie i faryzeusze kobietę przyłapaną na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę przyłapano na uczynku cudzołóstwa. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co mówisz? A mówili to, wystawiając go na próbę, aby mogli go oskarżyć. Jezus zaś, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A gdy nie przestawali go pytać, podniósł się i powiedział do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I znowu schyliwszy się, pisał po ziemi. A gdy oni to usłyszeli, będąc przekonani przez sumienie, odchodzili jeden po drugim, począwszy od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko sam Jezus i ta kobieta stojąca pośrodku.
A Jezus podniósł się i nie widząc nikogo oprócz tej kobiety, powiedział do niej: Kobieto, gdzież są ci, którzy cię oskarżali? Nikt cię nie potępił? Ona odpowiedziała: Nikt, Panie. A Jezus powiedział do niej: I ja ciebie nie potępiam. Idź i już więcej nie grzesz. Czyli widzimy, że Żydzi, faryzeusze, uczeni w piśmie chcą zabić kobietę, która zgrzeszyła, ale równocześnie wykorzystują tą sytuację, by przyłapać Jezusa na niewłaściwym nauczaniu w tym temacie. I mówią: Mojżesz kazał takie kamienować, a ty co myślisz? Jednak Jezus wykazuje im, że wszyscy jesteśmy równi wobec Boga, bo wszyscy zgrzeszyli. Okazało się, że ani tam, ani tu, na tym miejscu nie ma nikogo, kto by nie zgrzeszył. Wszyscy zgrzeszyli. I tak jak Krzysiek mówił, zostaliśmy pozbawieni Bożej chwały. I wszyscy jesteśmy równi wobec Boga, ponieważ każdy z nas może doświadczyć Bożej miłości i Bożego przebaczenia naszych grzechów, jeśli tylko będziemy chcieli się od nich odwrócić. Co zrobił Jezus? Po pierwsze, Jezus nie odrzucił tej kobiety. Po drugie, nie oskarżał jej tak, jak robili to inni. Ale On ocalił jej życie. Dał jej poczucie bezpieczeństwa. On stał się jej ochroną, jej schronieniem. Dalej, On nie tylko jej nie potępił, ale ją zaakceptował, a na sam koniec rzucił jej wyzwanie. Idź i nie grzesz więcej. Zrobił to dopiero wtedy, kiedy ona poczuła się bezpiecznie. Zrobił to wtedy, kiedy ona miała poczucie akceptacji i bezpieczeństwa z jego strony. On nie zaczął od tego, jesteś grzeszną kobietą, ale ja jestem łaskawy, więc stanę w twojej obronie. On najpierw stanął w jej obronie. On najpierw ją zaakceptował. On najpierw okazał jej miłość, której nie okazał jej nikt inny. I ostatnią rzeczą, jaką zrobił, to było to wyzwanie. Idź, ale od tej pory już nie grzesz. I On to samo robi w stosunku do każdego z nas. On nikogo z nas nie odrzuca z jakiegokolwiek powodu. On nikogo z nas nie potępia z jakiegokolwiek powodu. On umarł na krzyżu za nasze grzechy, pokazując nam największą miłość, jaką można mieć do drugiej osoby, oddając swoje życie.
Dał nam przebaczenie grzechów, które możemy przyjąć z łaski, za darmo, bez żadnych dodatkowych kosztów czy uczynków. I dopiero wtedy mówi do nas: odwróć się od swojego grzechu. Nie musisz już tego robić, ponieważ ja ciebie uwolniłem. A jak było z Zacheuszem? Przeczytajmy tą drugą historię. A Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez nie. Był tam pewien człowiek imieniem Zacheusz, przełożony celników, a był on bogaty. Pragnął on zobaczyć Jezusa, kto to jest, lecz nie mógł z powodu tłumu, bo był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wszedł na drzewo sykomory, aby go zobaczyć, bo miał tamtędy przechodzić. A gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę, zobaczył go i powiedział: Zacheuszu, zejdź szybko, bo dziś muszę zatrzymać się w twoim domu. I zszedł szybko i przyjął go z radością. A wszyscy widząc to, szemrali. Do człowieka grzesznego przybył w gościnę. Zacheusz zaś stanął i powiedział do Pana: Panie, oto połowę mojego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czymś oszukałem, oddaję poczwórnie. I powiedział Jezus do niego: dziś zbawienie przyszło do tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama, bo Syn Człowieczy przyszedł, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Pierwsza rzecz, Jezus dostrzega Zacheusza. Jezus go zauważa. Czytamy, że był tłum ludzi wokół Jezusa i Zacheusz siedzący gdzieś na drzewie i Jezus podnosi swoją głowę, patrzy na niego i widzi go. Dostrzega go. Ale Jezus nie tylko dostrzegł jego. Jezus dostrzegł jego potrzeby i mówi do niego: złaź szybko z tego drzewa, bo dzisiaj muszę zatrzymać się w twoim domu. Chcę tego. Dzisiaj to jest konieczne, abym zatrzymał się w twoim domu. W taki niesamowity sposób wprosił się na obiad czy kolację. Ale słuchajcie, Jezus właśnie to robi w stosunku do każdego z nas. Dziś muszę zatrzymać się w twoim domu. Dziś chcę zatrzymać się w twoim życiu. Dziś chcę zamieszkać w twoim sercu. Dziś chcę zbawić ciebie. Dziś chcę ciebie uwolnić. Dziś chcę ciebie uzdrowić. On widzi każdego z nas. On dostrzega nie tylko nas, ale dostrzega miejsce, w jakim jesteśmy, dostrzega nasze potrzeby, nasze wyzwania, nasze walki i mówi: dzisiaj muszę to załatwić.
Dzisiaj muszę to załatwić. Jeśli jeszcze nigdy nie przyjąłeś Jezusa jako Pana i Zbawiciela, jeśli nie masz poczucia przebaczonych grzechów, Jezus mówi, to jest ten dzień. Dziś muszę się tutaj zatrzymać nad twoim życiem i chcę, żebyś zrozumiał, że twoje grzechy mogą być przebaczone. Jeśli potrzebujesz uzdrowienia, Jezus to widzi i On chce dzisiaj się zatrzymać i cię uzdrowić, bo On za to umarł na krzyżu. Dla naszego zbawienia kompleksowego w pełni. Bo to oznacza zbawienie, również uzdrowienie, również uwolnienie, wyzwolenie. On dzisiaj to widzi. Dalej. Jezus nie odrzucił Zacheusza, pomimo tego, że był złodziejem i oszustem, bo taka jest prawda. No bo jak kradł, jak kogoś oszukał i tak dalej, na czymś się wzbogacił, ale dał mu szansę. Poszedł do niego do domu, co było nie do pomyślenia, jak czytaliśmy, ponieważ religijni Żydzi omijali takich ludzi i ich domy z daleka, ale Jezus tego nie zrobił. On swoją obecnością w jego domu, na jego terenie dał mu poczucie akceptacji. Rozmawiał z nim, jadł z nim. I to sprawiło, że Zacheusz zapragnął zmiany. Zapragnął, by stać się podobnym do Jezusa. Ludzie religijni, którzy nie weszli do domu, a tylko widzieli, że Jezus tam wchodzi i oni pozostali na zewnątrz, nie byli świadkami tego cudu, nie byli świadkami tej cudownej przemiany życia, nie byli świadkami tego nawrócenia Zacheusza. A kiedy to działo się wewnątrz domu, oni stojąc na zewnątrz pogrążali się tylko w krytyce, pogrążali się w zgorzknieniu, w pretensjach, w jakimś żalu. Byli tacy dlatego, że nie doświadczyli przemieniającego życie spotkania z żywym Bogiem. Ci, którzy doświadczyli spotkania z Jezusem, byli wewnątrz. Ci, którzy go nie doświadczyli, byli na zewnątrz i tylko krytykowali. A inne sytuacje. Gdy Jezus nie odsunął się od trędowatego, ale go uzdrowił. Gdy nie bronił się przed dotykiem kobiety cierpiącej na krwotok, ale pozwolił, by dotknęła go i przyjęła uzdrowienie. Wiecie, ludzie cierpiący na takie choroby według przepisów w tamtym czasie byli uznawani za nieczystych. I ludzie zdrowi nie mogli przebywać w ich pobliżu nawet, a nie mówiąc już o kontakcie fizycznym. Ale Jezusowi to nie przeszkadzało.
Oni wszyscy doświadczyli osobistego spotkania z Bogiem. Doświadczyli spotkania z Jezusem i to spotkanie zmieniło życie każdego z nich. Jedni doświadczyli nawrócenia, inni doświadczyli uzdrowienia. Dzisiaj, wiecie, nie potrzebujemy miast ucieczki, miast schronienia, ponieważ mamy Kościół. Ale aby Kościół mógł być takim miejscem, ludzie, którzy go tworzą, każdy z nas potrzebujemy doświadczyć osobistego spotkania z Bogiem, osobistego doświadczenia przebaczenia swoich grzechów i przemiany życia. To sprawi, że jeśli doświadczyłeś Bożej miłości, jeśli doświadczyłeś Bożej łaski, jeśli doświadczyłeś przebaczenia grzechów, nie będziesz się śpieszył, żeby oceniać innych. Nie będziesz się śpieszył, żeby kogokolwiek osądzać czy potępiać. A to z kolei sprawi, że Kościół, który tworzymy, będzie miejscem bezpiecznym, do którego mogą przyjść ludzie zdrowi i silni oraz chorzy i słabi, ci, którzy jeszcze nie poznali Boga i ci, którzy pogubili się na swojej drodze z Bogiem. I każdy może czuć się dobrze, i każdy może czuć się bezpiecznie, i każdy może doświadczyć Bożej łaski i miłości, które przemieniają życie. Posłuchajcie, Jezusowi nie przeszkadza twój grzech. Jezusowi nie przeszkadza twoja choroba. Jezusowi nie przeszkadza twój nałóg. On chce się spotkać z tobą w miejscu, w którym ty dzisiaj jesteś i z tego miejsca zaprasza cię, byś w dalszą podróż swojego życia wyruszył nie sam, ale razem z Nim. To, czego potrzebuje dzisiaj każdy z nas, to spotkanie z Bogiem miłości. Spotkanie z Jezusem, który oddał swoje życie za nas. To spotkanie z Duchem Świętym, który nas pociesza i przynosi Bożą moc do naszego życia. To jest to, czego potrzebujemy. Powstańmy, będziemy się modlić. Bez względu na to, czego ty dzisiaj potrzebujesz, czy potrzebujesz jakiejś przemiany w swoim życiu, czy potrzebujesz odwrócenia się od czegoś, od jakiegoś grzechu, czy potrzebujesz uzdrowienia, czy potrzebujesz takiego odświeżenia, takiej odnowy.
To wszystko możemy znaleźć w Bożej obecności, spotykając się dzisiaj z Jezusem, spotykając się z żywym Bogiem, który jest pośród nas. Gdy będziemy się modlić jedni o drugich, osoba modląca się stanie dokładnie w miejscu, w jakim jest ten, który prosi o modlitwę. I z tego miejsca ruszymy dalej, bo każdy z nas jest powołany, by stawać w miejscu Chrystusa. Każdy wierzący jest powołany, by stawać w miejscu Chrystusa i w Jego miejsce ogłaszać potrzebującym zbawienie, chorym uzdrowienie i tym, których usidla w jakikolwiek sposób diabeł, wyzwolenie. Dlatego ja zaproszę Ciebie dzisiaj tutaj na środek. Jeśli potrzebujesz po prostu pojednać się z Bogiem, to to będzie czas, aby wyjść na środek i to zrobić. Jeśli potrzebujesz zostać napełniony Duchem Świętym i zacząć modlić się innymi językami, zapraszam Ciebie w to miejsce i będziemy się o to modlić. Jeśli potrzebujesz uzdrowienia, to też jest miejsce na to. Jeśli potrzebujesz uwolnienia od nałogów, też zapraszam Cię dzisiaj tutaj na środek. Słuchajcie, nieraz widziałem, jak w jednym momencie ktoś wyszedł do modlitwy i został uwolniony od papierosów, od marihuany. Mam parę zapalniczek w moim biurze, gdzie ci ludzie mi przynieśli po tygodniu i powiedzieli, od czasu modlitwy ani raz nie zapaliłem. <laughs> Nie potrzebuję tego. I zostawiłem sobie takie znaki Bożego działania. Bóg je wszystko. Słuchajcie, wiem, że ktoś potrzebuje dzisiaj to usłyszeć, ale Biblia mówi, że u Boga wszystko jest możliwe. Bez względu na to, w jakim jesteś miejscu, u Boga wszystko jest możliwe. Wszystko. Nie ma rzeczy niemożliwych. Ale Biblia mówi, u Niego wszystko jest możliwe. Więc zespół będzie grał, a ja zapraszam na środek. Ci, którzy potrzebujecie modlitwy, wyjdźcie i będą tutaj osoby, które się będą z wami modlili. Śmiało, nie będziemy czekać, robić jakiejś sztucznej atmosfery. Po prostu kto potrzebuje, niech wychodzi od razu i będziemy się modlić. Proszę, żeby ktoś podszedł od razu i módlmy się. I tak do każdej osoby ktoś będzie podchodził i się będzie modlił od razu. Więc zapraszam was tutaj. Będziemy się modlić.
Ja chciałbym się modlić, jeśli tutaj jest jakaś para, która stara się o dziecko i to się nie udaje, to zapraszam na środek. Ja chcę się pomodlić z taką parą i wierzę w Boże działanie w tym względzie. Halleluja, Jezus. Halleluja. Cokolwiek potrzebujecie, to wejdźcie do modlitwy i ktoś będzie się modlił. Tutaj są potrzebne osoby, które się będą modliły po mojej lewej stronie. Czy może ktoś podejść tu i się modlić o ludzi? A jak nie, to spokojnie chwilkę poczekajcie. Zaraz ktoś podejdzie. Halleluja, Jezus. Halleluja, Jezus. Halleluja. Moi drodzy, modlimy się, bo wierzymy, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Modlimy się, bo jesteśmy Kościołem. Jeśli kogoś coś boli, to inni też to odczuwają i chcą być razem z tobą. Diabeł jest tym, który zawsze próbuje oddzielać i izolować. Nie na darmo jest porównany w Biblii do ryczącego lwa. Bo jak oglądacie filmy przyrodnicze, to takie właśnie zwierzaki patrzą na stado i patrzą, kto w danym momencie ma się gorzej i odseparowują od stada, a potem atakują. Nie daj się odseparować od stada. Nie daj się odseparować od Kościoła, od wspólnoty, od grupy. Nie daj się stać się łatwym łupem. Bóg jest Bogiem wszechmogącym. Jeśli On dzisiaj przemówił do twojego życia, jeśli On dzisiaj dotknął twojego ciała i zostało uzdrowione, nie zostawiaj tego dla siebie, ale podziel się tym. Podziel się tym w domu, podziel się na grupie domowej. Przyjdź do kościoła i powiedz: tak, Bóg mnie uzdrowił, tak, Bóg mnie pocieszył, tak, Bóg dał mi nową pracę, o co się modliłem, tak, Bóg to zrobił. Podziel się tym, bo to oddaje Bogu chwałę. To oddaje Bogu chwałę. Już niedługo będziemy mieć pod koniec grudnia nabożeństwo dziękczynne. Wtedy chcemy dużo o tym mówić, co Bóg zrobił w ciągu tego roku, ale możesz zawsze podejść i podzielić się na każdym nabożeństwie tym, co Bóg robi w twoim życiu, tym, jak odpowiada na twoje modlitwy czy modlitwy Kościoła.